Cześć, tu ja, Janek Śmieć. Dzisiaj jest bardzo ciężki dzień dla nas. Dla mnie i dla dziadka, bo dzisiaj jest tłusty czwartek, który też jest niefortunnie rocznicą wielkiego pożaru naszego domu, w trakcie której yy, zginął mój tata i zginęła moja mama w ogniach. Yy, no, spalili się i no tylko, tylko ja i dziadek uciekliśmy. Ja byłem wtedy jeszcze malutkim chłopakiem, dziadek mnie wyniósł z pożaru, ja nic nie pamiętam, no ale dziadek, dziadek pamięta wszystko, wtedy jeszcze był wykładowcą w tamtych czasach. Nie, nie brał leków wtedy, więc yy, pamięta wszystko. No ale dzisiaj właśnie no, ta rocznica to zawsze jest ciężki moment, mi jest bardzo ciężko, no ale dziadek tak samo, no upił się, nażarł się swoich leków i no śpi w wózku, taki jest nieprzytomny, naćpany, nachlany. No ale kupiłem mu pączka, <laughs> więc mam nadzieję, że ten pączek gdzieś go po... postawi go na nogi w tym ciężkim dniu, no. Taką mam nadzieję. No widzicie właśnie, no dziadek śpi, wziął dużo leków, upił się jak zawsze, no, no bardzo on to przeżywa, bardzo on to przeżywa ten dzień. Więc mam nadzieję, że pączek go... Wszystkiego dobrego, dziadzie. O, o, kurwa, co? Co? Nie, no to to jest... Jest tłusty czwartek, dziadziu, no! Weź ty! Z luzą!